Dla aktywnych widzów dodatkowo do zgarnięcia taka kosa wystarczy na Discordzie moim, klikną sobie tutaj i lajkują, subują i komentują filmy. Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk M cztery A cztery Desolate Space. Lajkuj, subuj, komentuj wyniki pierwszego grudnia na live'ie. Wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka. Skrzyneczka Frosty została bestsellerem, więc jest bardzo, bardzo ciekawie. Coś, może jakiś update'ik delikatny wleciał. Znaczy Frosty chyba był już od jakiegoś czasu. Chociaż nie, nie, to jest nowe, bo chyba co siedem albo osiem dni, czyli jest od jednego lub dwóch dni. Właśnie jako skrzyneczka ta najpopularniejsza. Poleciał tutaj, a nie, to Wulkan to jest z Jokera, no nie? No ale tutaj te koski czy coś są naprawdę ciężkie w sumie do trafienia. Tutaj te Frontside Misty mega robotę robi. No i jest, jest trochę tych skinów, zobaczymy, co mając stówkę uda się nam najlepszego właśnie trafić skrzyni Frosty. Więc robimy pierwszą battle. Standardowo też pootwieramy pewnie, więc tylko zaczniemy po prostu sobie od bitwy, powiedzmy od dwunastu skrzynek sobie zaczniemy Frostiego na cztery osoby, żeby po prostu był gruby start odcinka. Więc w ten sposób to się tutaj rozegra. Pamiętajcie o najlepszym kodzie. Najlepszym kodem na stronie jest oczywiście po prostu kod Wowka. dwadzieścia procent więcej przy wpła-, no dwadzieścia procent więcej przy wpłacie, cztery złote na start, no i możliwość dostania jednego z tych oto skinów jako gratis przy wpłacie z moim kodem. Więc naprawdę super sprawa. No i co, przeklikujemy sobie tutaj. No i zobaczymy, co tam takiego mocnego nam po prostu poleci. Więc no prowadzenie niby jest na starcie, skiny nie są najlepsze, no ale nadal zobaczcie, że nadal chyba będę pro-, nie, dobra, możliwe, że Nerd teraz będzie prowadził, zgadza się, Nerd prowadzi. Yy, jeszcze się umocnił skubany, no ale trochę skrzyni jeszcze jednak jest, więc ta X M K może czymś lepszym jest, niestety nie jest nadal. Nie, kiedy pojawi się pierwsza korona? Ciągle czekamy na koronę dla mnie. Zaczęli naprawdę solidnie mnie tutaj przeganiać, jak widzicie, więc zaczęły się naprawdę już spore, to są gigantyczne w sumie problemy już nie, w tej batli, bo od dłuższego czasu nie trafiłem w ogóle najlepszego skina w jakimś otwarciu, no nie? No teraz, ale to kurczę, to nie ma w ogóle znaczenia taki skin, w ogóle, w ogóle potrzebujemy trafić coś przemocnego, błagam, niech na koniec poleci ta złota korona, więc... Leci, oczywiście, że leci, tylko nie u mnie, super, super, podoba mi się to, elegancko, no nie? Jeszcze Decimatora trafił. Mm. Ajajaj, widzowie, co ja tutaj mogę powiedzieć? No nic nie mogę powiedzieć, mogę powiedzieć, że bitwa była bardzo, bardzo mocna w sumie, ale nie dla mnie, tylko właśnie dla nerda, więc to nie jest nic pocieszającego.
Dobra, bierzemy sobie pięć skrzynek. Tryb szybki załączamy i strzelamy, słuchajcie, w najmocniejsze skrzynie, więc zobaczymy, co nam poleci jako pierwsze. Nie mamy wystarczająco mocnych skinów, które chciałbym zostawić. Tych również nie chciałbym zostawić. My tutaj czaimy się na naprawdę najlepsze możliwe trafy. No ta W P, no monetowe skiny po prostu zostają, nie? Monetowe skiny będę sobie zostawiać. Nad resztą będziemy się tak zastanawiać. Nie no, monetowe i royalowe. Tylko to mnie interesuje, żeby zostało. O kurczę, zobaczcie, że tutaj to zbyt szybko poszło. Dobra, bierzemy sobie. Jest Royal, w końcu jest Royal, jest Royal, moi drodzy. No ale jest to Phobos, szkoda, że nie Decimator tak jak dla niego. No ale trafiłem w końcu coś lepszego. W końcu coś lepszego i dla mnie poleciało. Ja tutaj sobie tylko strzelę kontrol F pięć, żeby z force refreshować, żeby tutaj wszystko elegancko mi się odświeżyło, bo już trochę komp mi zaczął przymulać. Okej, no i byśmy mieli coś takiego, moi drodzy, czyli jest nawet lepiej niż było. No w sumie dzięki Phobosowi, no nie, ten Phobos w sumie zrobił robotę. Ciekawe, e, znaczy nie, no Joker też będzie, ba, no właśnie, sto czterdzieści w sumie Joker. Ale, ale, ale zawsze pamiętajcie, że też jest tryb borrow, no nie, no to też jest w sumie ciekawa opcja. Czyli żeśmy byśmy na czternaście złotych. Mm, czyli cztery skrzynki byśmy dali radę, no maksymalnie. Maksymalnie cztery skrzynie mogłyby się pojawić Frostiego na Jokerze, więc czekajcie, weźmiemy sobie Jokera. Teraz bierzemy skrzynię Frosty, zaznaczamy maksymalny borrow i dajemy sobie... Ej, to jest ilość bitw chyba, no nie? Można sobie tutaj zmienić. Nie takich samych. Więc czekajcie, czekajcie, teraz tak. pięćdziesiąt sześć, pięćdziesiąt sześć, mamy sześćdziesiąt jeden. Mamy też punkty eventowe, z których sobie skorzystamy i spróbujemy tutaj dobić. A żeby wygrać PaySafeCard, napisz, co jadłeś lub jadłaś na śniadanie i liczbę od jednego do pięciu. Żebyśmy mogli jeszcze jedną skrzynkę otworzyć. Jest to jak najbardziej możliwe, żeby to zrobić. Chociaż nie, czekajcie, zobaczymy, jakby to wyglądało. Czekajcie, do pięciu skrzynek potrzebujemy. Nie no, da radę, dobra. Nie, da radę to zrobić i chyba uda się, uda się. Będzie, słuchajcie, więcej skrzynek, jedną skrzynkę więcej nie, dzięki punktom e, właśnie eventowym uda się nam zrobić, więc ja jak najbardziej chciałbym to zrobić. Nie, czekajcie, już wystarczy, czy jeszcze nie? Jeszcze teraz chyba, tak? To bo, bo to dwadzieścia. Nie. O dobra, nie odświeżyło mi jeszcze teraz, mi odświeżyło elegancko. No i dobra, pięć skrzynek. Mm, trzy osoby zaznaczamy borrow, słuchajcie, maksymalny, trzeba o tym pamiętać, no ale jednak wlatują, słuchajcie, Frosty Joker, mm, czyli no już potęga, bo mamy równe szanse na każdy z tych skinów, na tych potężnych skiny, mm, które tutaj widzieliśmy, czyli właśnie Vulcan, Gamma Doppler, Neon Noir, Frontside Misty, na to są potężne szanse i prawdopodobnie jeden z tych skinów powinien się właśnie pojawić w tej batli, więc trzymajmy kciuki, moi drodzy, zaczynamy z pierwszą skrzynką i co trafiamy, moi drodzy, jako pierwsze? Są, słuchajcie, Royale, czyli już wiadomo, że któryś z tych najlepszych skinów właśnie się pojawia, no i oni mają niestety lepsze, wulkany są troszeczkę lepsze, ale to jest, moi drodzy, dopiero początek. No i jest szansa, jest szansa ich przegonić. Zobaczymy, co ja tym razem trafię i będzie ponownie to samo dokładnie. Więc nadal niestety on prowadzi, ale wystarczy, żebym ja trafił raz, a on nie. I tak jest, jest taka sytuacja. No i co teraz trafiam? Proszę o wulkana i będzie elegancko. No trzeci raz taka sama kosa z rzędu. Ale to wystarcza, słuchajcie, to wystarczy, żeby prowadzić. Mamy jeszcze raz, słuchajcie, jeszcze raz. Mamy Royala, więc bardzo możliwe, że jest to już zwycięstwo. Jest to zwycięstwo, no nie? Raczej nie mają szans. Nie mają chyba już szans zwyciężyć tego. Tak mi się przynajmniej wydaje. Czekajcie. siedem nie możesz zwyciężyć. Nie możesz tego zwyciężyć. Nawet trafiając wulkana, więc mamy przepiękne zwycięstwo, moi drodzy. Zobaczcie na to, zobaczcie na to, co się tutaj wydarzyło. Pomysł z zrobieniem właśnie Jokera na maksymalnym trybie Borrow. Słuchajcie, było warto. Było warto. Przejdźmy sobie na dół tutaj do skrzynki z kosą. Skrzynia z rękawicami, więc rękawice jak najbardziej możemy spróbować zrobić. Nie, chyba że spróbujemy wykonać taktykę z poprzedniego odcinka, nie, czyli weźmiemy na borrow, słuchajcie, skrzynię z kosą i to będzie malutki borrow, nie, bo możemy sobie na to jak najbardziej pozwolić, nie, więc bierzemy sobie maluteńki borrowek, tutaj się przyczai, naprawdę malutki. Nie, dobra. Uda się jeszcze troszeczkę? Nie uda się, okej. Nie, czyli to będzie osiemdziesiąt sześć procent, Boroła mamy czternaście procent. czternaście procent mamy Boroła, jeden na jeden. Ten, kto trafia lepszą kosę, ma kosę w dzisiejszym odcinku. Czy ja, czy bot, czy gracz z, z CaseHuga, tego jeszcze nie wiadomo, bo ja sobie chwilę zaczekam, może trafi się właśnie jakiś przeciwnik, który będzie chciał powalczyć, więc trzy, dwa, jeden, zero i wrzucamy, moi drodzy, bota. Więc Jorgo albo ja startujemy w tym momencie i ja mam lepszą kosę, tak jest, moi drodzy, więc koski, dwie koski, dwie koski zdobyte w dzisiejszym odcinku, więc naprawdę super. No i co? Czekajcie, my sto złotych mieliśmy na starcie, no nie? Więc naprawdę bardzo, bardzo ładne skiny tutaj zostały zdobyte. Ja wam dziękuję za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.